Chyba jest jakaś afera na zewnątrz.
What's that?
To jest zwykła kłótnia, czy... jesteśmy atakowani?
What the hell?
There's voices in the pipes.
Co tam się od Janie Pawla?
I think someone's in trouble.
Is it us?
No, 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 not right now. But we should help them.
If it's a monster, we should kill it.
I don't think it is. You got your gun.
Uh-huh.
Ale tu się za chwilę będzie coś odpierdalać.
I'll be right back. Stay safe.
Czyżby nasz kolega z stacji postanowił nas odwiedzić? Ewentualnie jest jakaś potężna kłótnia na górze.
Just a little farther. Basement.
Eee... No, raczej nie wejdziemy.
Can't pick it. I have to find another way to the basement. A cellar door out in the yard.
Mam wrażenie, że, że oni wiedzą, co jest nie tak. Mam wrażenie, że oni wiedzą, kim jest ten koleś. Dlatego tak dziwnie reagowali. No i tyle ze światła.
According to the map, there should be another entrance to the basement around here.
Z drugiej strony przynajmniej nie będziemy mi widoczni. Dobra, ja bym tak podbiegł na chwilę do tego wyjścia i zobaczył ewentualnie, czy jest tutaj aby na pewno w pełni bezpiecznie, czy...
Wrong way.
No wiem, że nie w tą stronę Clem, ale chcę się po prostu rozejrzeć. Ja w sumie nie wiem po co tak na dobrą sprawę.
Dobra, absolutnie nie zwróciłem uwagi, jak powinniśmy tam byli iść.
Not the right way.
Więc... Cześć, psinko. Tylko mnie nie gryź. Okej, dobra, widzę, że Clementine jeszcze nie jest zbyt ufna wobec psów. No, nie będę się, nie będę ukrywał, że się jakkolwiek dziwię. Po takim dziabnięciu w rękę, że trzeba było się samemu zszywać, to nijak mnie to nie dziwi, że ma awersję do psów. Ale nie wiem, może...
No, wrong way.
Dobra, nie tędy. Może gdzieś bardziej w tą mańkę? Cegła brzmi jak plan.
You are overreacting. I'm telling you.
What if I'm not?
No, you are.
Cja.
You are unbelievable! You fucking coward!
Hey, hey! We are in this together. Do not put this all on me.
No raczej to było mało dyskretne. Chyba cała okolica już wie, że tutaj postanowiliśmy wejść.
Damn it, Brody. We don't even know for sure it was them.
And he got away! How do we know he didn't follow them? You know he's not alone. Those bastards are back, and it's only a matter of time before they find us. You know that!
I don't know shit! Nothing to you! Damn it.
There you go again, getting so mad!
What do you want me to do? You're making me mad!
Oh, we have to tell the others about what you did!
Who's there? Show yourself!
Clem!
What are you doing down here, in the dark?
Tak coś czułem.
Brody and I were just talking. Go get some sleep. You deserve some shut-eye. You had a busy day.
Didn't exactly sound like a polite conversation. What are you fighting about?
It's really none of your business. Go back to the dorm.
Uh,
The man you met at the station, we got history.
Brody! Don't listen to her, Clem. She's acting crazy. She gets this.
Wiedziałem.
She's just gotta tune it out.
You're the one acting crazy.
<laughs> Excuse me?
I heard you shouting all the way from my room. Why is he trying to keep you quiet? What history?
Marlon let him take the twins. Him and his people.
Brody!
Ten sisters. I thought they were killed by walkers.
That's the story we told everyone.
Shut up!
Because Marlon was so ashamed of what...
Said shut up!
Dude! No to się teraz podziało.
Shit! What have you done?
I'm so sorry. So sorry. You're gonna be okay. I, I promise. God damn it! Help! Why did you say that, Brody? I told you not to say it!
How? What can I do?
Just, just stay with her. There, there's a first aid kit down here somewhere, right?
First aid kit?
Are you fucking kidding me?
It's me, Clem. Just, just stay still.
Uh, who? Uh, I, I, I can't see.
Clementine, remember? We talked about going to the beach.
Czy on nie zafundował uraz mózgu już na dzień dobry?
Son. Clem, you're in danger. You and A J both.
What danger?
Marlon will kill me if I tell. He's scared. And when he's scared, he gets angry.
I'll deal with Marlon. I promise you that.
Yeah, yeah, you will. You're strong. And he's not. If those raiders come back, Marlon said he'd let 'em take you.
Take us?
To make 'em go away. Like he did. <laughs> Like he did with ten sisters.
You son of a bitch.
Brody.
Oh, fuck.
Czy my nie możemy trafić na normalnych ludzi chociaż jeden raz?
What the hell am I gonna do? She's gonna turn.
Marlon!
Zamknie nas tu z nią.
Son of a bitch, don't do
Jep.
I'm sorry.
this!
I can't. I can't let you talk to the others.
God damn it! Marlon!
Wiedziałem, że z obojgiem jest coś kurwa nie tak.
Huh. There's a gap. If I could find something really thin, I could force it in there and lift up the latch.
E... No, tylko czy zdążymy to zrobić, zanim ona się przemieni?
Find anything in this dark.
Mam pewne wątpliwości.
That'll help.
Ona już się w ogóle zdążyła przemienić, no ja pierdolę. Czy to naprawdę działa aż tak szybko? No ona już sobie poszła stąd w pizdu. Słuchaj, wiem, że jesteś już przemieniona, ale spróbuj mnie jeszcze nie zabijać w tej chwili, okej? Zjedz sobie szczura. Szczury też są smaczne.
Is that a... Yes, this'll work.
Broly, jakkolwiek się nazywałaś, proszę się uspokoić. Proszę bez nerwów mi tutaj. Bez atakowania mnie, okej? Na pewno się jakoś na spokojnie ze sobą dogadamy. Dobra z ciebie dziewczyna, tak więc może... Może nie przesadzajmy. Po co od razu ta agresja?
That won't hold!
No, zdecydowanie nie wytrzyma. Czemu ją ubić tak swoją drogą, Clementine? Butem na ryj i po sprawie. E, w ogóle idę o stówę, że on powie wszystkim, że to my ją zabiliśmy, że to nasza wina. Clementine, tak serio? E, Broly, wyluzuj mi tam. Tylko spokojnie, bez nerwów. No oczywiście, że to nas złapie już. Auć. Dziołcha, zo- zostaw mnie! Jesteśmy, kum- jesteśmy kumpelami, tak? Dogadaliśmy, dogadaliśmy się już ze sobą. Mamy dobre relacje. Wszystko jest między nami w porządku. Gościu jak nic wszystkim wmówi, że to nasza wina, że to my ją zabiliśmy. Bo coś tam, bo się pokłóciliśmy. Na pewno to nie pójdzie po naszej myśli. Nie ma takiego bata.
Where's Clementine?
A J, put the gun down. Get this fucking psycho away from me!
Where is she?
She, she's in the basement. She murdered Brody.
Wiedziałem, że tak będzie.
Is that blood on your face?
Why Brody?
Did you see it happen?
Is she a walker now? Hey, Marlon! You might want to get your story straight. Clem! You killed Brody. You hit her so hard, her head split open.
That's a lie! I saw you kill her!
What the hell is going on?
Look at her hands! She's covered in Brody's blood!
Jesus Christ, Clem. What did you do?
Ale to się za chwilę zacznie odpierdalać.
We saved their lives when anyone else would have kept walking! We fed them, we kept them warm, and this is how they thank us! Guns being pulled and murder! Well, fuck them!
What the fuck?
Marlon! Jesus Christ.
You shoot me, and what do you offer up to your raider friends when they come knocking?
What the hell is she talking about?
He won't do it, because he needs us alive.
Shut up!
Brody told me Marlon was gonna give me and A J up to raiders in exchange for safety. The same way he gave up Sophie and Minnie.
Raiders?
Oh my God.
Shut the fuck up, Clementine!
Let her talk!
No co, nie masz jak zaprzeczyć?
And that's when Marlon killed her!
Ah, come
Zabrakło ci argumentów!
They only met up with these raiders because Clem insisted they go out there. Quite the coincidence, isn't it? Shame I don't believe in those.
Tak wyjaśnisz krew na twarzy.
Scared we all were when the adults left. I pulled us out of that fear. I gave us all courage again. Who are you all gonna believe, huh? Johnny come lately and her little fucking lunatic? Or me, your friend?
She did help us get food. What good is food if a group of outsiders just gonna come along and take it? I'm just saying.
Man, this is fucked up. You have to believe me.
You don't! You met her like two days ago!
I don't know you, Clem. Not really.
You son of a...
Sorry.
This isn't like you. I know you're not weak!
Don't let her get in your head. Hey, what would Minnie want you to do, Marlon? She was my friend, too. So was Brody.
Clem, I... Shit.
It will all feel safer once I pull this trigger.
If you were there that day those raiders came, he would have abandoned you too!
Violet being difficult. Why am I not surprised?
Put down the gun now. We're gonna do this the right way.
Zastrzeli ją.
Stand down, Marlon. Be reasonable.
You don't get it. You, you don't understand at all, do you? I'm trying to protect you!
Celując w nas!
All of you! Every fucking one of you!
How does pointing a loaded gun around protect anyone? Brody's dead. Sophie and Minerva are gone. You suck at protection.
Shut your fucking mouth! I made the right call. I saved the lives of everyone in this fucking school! If they came back, I'd do it again!
Excuse me?
I didn't realize we were so fucking expendable.
Dick!
You told me they died!
I had to save the
No i się sam wysprzęglił.
You gave my sisters away. <laughs> Why would you do something like that? I trusted you, Marlon. They trusted you.
Easy, because he's a coward.
I wanted to get them. Stage some kind of rescue. Honest, Ted, I just couldn't. I was...
No mówię, tchórz!
You killed Brody because she knew.
Jep.
I didn't mean to. I didn't want this. I wanted to save all of you. Sophie! Minerva!
We can still fix this, Marlon. It's going to be okay. We can make this right.
We'll help you. We're all family here. The only one any of us has left.
Okej, dobra, już, już się bałem, że zaraz... Że zaraz dojdzie do jakiejś jatki. Chociaż i tak za chwilę dojdzie do jakiejś jatki, bo tam ci kolesie przyjdą.
I know I betrayed you.
All of you. Just let me leave. You'll never have to see me again. Just let me become a bad memory. Just give me that.
O, żeż jasna cholera. Dobra, te, te, teraz mam zagwozdkę. W sensie, wydaje mi się, że lepszą opcją byłoby pozwolić zostać, ale nie wiem, albo my przejmujemy dowodzenie, albo ktokolwiek inny z ekipy do, prze, bierze dowodzenie. Bo temu kolesiowi na sto procent już ufać absolutnie nie można. Jeśli byśmy powiedzieli, że zostanie, że zostanie naszym więźniem, no to raczej no, nikt zbyt przychylnie nas patrzeć nie będzie, bo wyjdzie, że jesteśmy podobni, tacy sami jak on. Jak każemy mu wypierdalać, to będziemy jeszcze gorsi, bo no, chuj wie, co się z nim stanie, nie wiadomo, czy się nie, nie ten, nie zaprzyjaźni z tymi drugimi, kole, tymi drugimi kolesiami. Nie wiadomo, jak będą na nas później reagować, bo kazaliśmy mu wypierdalać, żeby chuj wie, co się z nim stało. Mogą na, patrzeć na nas jako na bezwzględną osobę, więc wydaje mi się, że finał finałów najlepszą mocą byłoby, będzie takie: dobra, zostajesz, ale robisz kurwa co każemy i się nie wychylasz, bo jak coś to i się skończy. To się na pewno na mnie źle skończy, kurwa, to mnie tak ugryzie w dupę, ale wydaje mi się, że to jest jedna z najsensowniejszych opcji, żeby nie wyjść na dupka, żeby też nie wyjść na potwora, et cetera. To jest takie trochę pomiędzy, wydaje mi się. Nie wiem, kurna, <laughs> wóz albo przewóz. Źle się to skończy.
Fine.
Nieważne! Kto odjebał? A J, what the fuck? Coś ty gówniarzu jeden odpierdolił w tej chwili.
What? I, I aimed for the head.
Ja pierdolę, kurwa mać. Gówniarzu zasrany zajebany. Coś ty kurwa odpierdolił. Co on kurwa odjeba? Ja pierdolę, to tylko pogorszy absolutnie kurwa wszystko. I swear to fucking God, dzieciaku, coś ty... Aaaa! Nie tak cię kurwa wychowałem, szczeniaku! Boże mój, ja pierdolę. Absolutnie nie, nie... Czy to, że mu powiedziałem, żeby celować w głowę, to... To jest moja wina? Jakie tam były inne opcje? Nie pamiętam. No było, że, że zostawić... Może powinienem mu powiedzieć, żeby zostawił ostatni nabój dla siebie. Oh, fuck me!
Jest, jeszcze jakby to był kurna Teny, to był bardziej zrozumiały, ale kurwa mać, A J, coś ty odpierdolił, gówniarzu zasrany, zajebany.
Just waiting around.
To się absolutnie dla nas źle skończy. Jak nas to ugryzie w dupę? Jak to się popierdoli w następnym odcinku? O ja pierdolę. E, dobra, w ogóle jakie tutaj były opcje?
Friends, I had 'em robbed.
Jesteśmy w mniejszości, jeśli chodzi o opuszczenie młodego do środka i zostawienie parki. W sumie nic się nam nie stało, tak na dobrą sprawę, ani w jednym momencie, ani w drugim, tak więc w sumie spoko.
She told him to take care of me. She had.
I widzę, że większość osób uznała, że najlepiej będzie pójść z Violet i z Brody. W sumie dobrze, że finalnie poszliśmy z Violet, chociaż nie wiem, kurna, które relacje byłyby lepsze. No ale dobra, grunt, że wyszło, wyszło po... dobrze, że się, tam, że się dogadaliśmy jakoś z nim. W sensie z nimi wszystkimi. Bo się za nami wstawiła, ale ja pierdolę, kurwa, gdyby ten młody nie strzelił, o ja jebie.
Then I came of age and I
To się tak na nas źle odbije, o kurwa mać. Serio tak mało osób pozwoliło mu spać pod łóżkiem?
I, well, I tried to kill the pain. I bought the train.
Okej, dobra, spoko.
Well, it was easier than just waiting around.
Więcej osób go zaatakowało, ale też się pojawia pytanie, ile, ile, co by nam dało to zaatakowanie go? Prócz tego, że prawdopodobnie mielibyśmy bardziej przesrane niż można byłoby sobie wyobrazić, byłoby więcej problemów. Ale no w sumie pewnie to, kurwa, nie wiem, może to, że mu po prostu pozwoliliśmy zabrać jedzenie i żeby i się z nim dogadać takie, okej, bierz to, daj nam spokój, spierdalaj, to może po prostu wyjdzie nam to na, na lepsze?
Robbed a man and
Poprzednim razem jak była sytuacja, gdzie mogliśmy albo kogo, komuś zabrać leki, albo pozwolić mu je wziąć i odejść, to wziąłem te leki, tak jak czas zadecydował, i się to skończyło dla nas fatalnie, bo wyszła strzelanina, napierdalanka i w ogóle. Prawdopodobnie i tak by się skończyło w bardzo podobny sposób, no ale no poprzedni raz ugryzło nas to w dupę. Także nie wiem, może teraz wyjdzie na lepsze, bo może teraz, nie wiem, <laughs> może nie będziemy się napierdalać z takiego ludźmi, bo nam powie, słuchajcie, ona jest spoko, ona nam pozwoli, dzięki niej mamy jedzenie, nic się dzięki niej nie stało, także ona jest git, posłuchajmy jej, nie atakujmy jej, jakoś się dogadamy. Mam nadzieję, że wyjdzie to na dobre. Okej, no sporo osób zdecydowało, żeby z nią zagadać.
now I'm and I got me a friend at last. And he don't steal or cheat or drink or lie. Well, his name is Codeine.
Eee...
Nicest thing I've seen.
Było, e, było miło, gdy pochwaliła się umiejętności walki. E, Violet ucieszyła się, gdy pocie-, pocieszył ją w akademiku.
A J był zdecydowany spędzić pierwszą noc w szkole pod łóżkiem, był, za, był zawiedziony, że pozwoliła się uciec, uciec z dworca. Czy gdybyśmy mu kazali spać na łóżku, to by tego nie odpierdolił? Nie mam zielonego pojęcia. E, Brody była wdzięczna, gdy rozstrzygnęłaś spór między nią a Violet. Była przerażona, że zabagli, e, zbagatelizowałeś spotkanie za, e, z Ablem. Czy gdybyśmy go, nie za, gdybyśmy go zabili, to ona by przeżyła i by nie było tego wszystkiego? Czy i tak by się to tak skończyło? Chuj w sumie wie. Już się nie dowiemy. E, gdy wybaczono mu krzywdę miesięczką i Brody, poczuł dumę, gdy zauważyłeś, e, gdy zauważyłeś mu w związku z Rosie. No, na niewiele się to zdało, nie ma co. Nie mam zielonego pojęcia, jak to się wszystko odbije finalnie. Jakieś znajdźki tu w ogóle były. Okej. Nie podoba mi się brzmienie tego tytułu. Rzeź niewiniątek. O ja pierdolę. No, zdecydowanie będzie grubo, ale w każdym razie, jeśli chodzi o ten epizod, to było na tyle. Tak jak powiedziałem na początku, nie mam zielonego pojęcia, jak to będzie wyglądało. To jest prawie trzy godziny odcinka, więc raczej nie wrzucę tego w całości. Więc pewnie to jakoś podzielę może na trzy odcinki. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak to... Nie mam zielonego pojęcia jeszcze, jak to rozwiążę. W każdym razie, no, będziecie widzieć, jak to będziecie oglądać, ale w każdym razie, jeśli chodzi o odcinek pierwszy, to było na tyle. My się widzimy nie, prawdopodobnie jutro widzimy się dalej w odcinku drugim. A my, a w jakiej, jak to będzie wyglądało z tymi odcinkami, jak ja je podzielę, czy je w ogóle podzielę, nie mam jeszcze zielonego pojęcia. Pożyjemy, zobaczymy, kiedy wyglądacie ten odcinek, to pewnie już wiecie, a ja jeszcze zobaczę. Tak czy siak, to było na tyle. Mam nadzieję, że epizod się podobał. Jeśli tak, możecie zostawić potencjalnie łapkę w górę, by to poinformować. Widzimy się jutro w odcinku drugim, a do tego czasu do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, na razie, cześć!